Mówić po angielsku to jedno, jeszcze trzeba się dogadać. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Chmiel Między Kulturami i zapraszam do wysłuchania odcinka. Poruszę dziś temat, który z jednej strony wydaje się być oczywistym, czyli to, że nasze języki ojczyste będą wpływać na to, jak komunikujemy się po angielsku, ale tak na dobrą sprawę nigdy nie poświęcamy temu zbyt dużo uwagi. I dzisiaj chciałabym Ci pokazać taki jeden element, który naprawdę w mocny sposób może wpłynąć na to, jak nas odbierają, kiedy mówimy po angielsku oraz jak my odbieramy innych. Zacznę od takiej anegdoty, która przydarzyła mi się w sumie kilka tygodni temu. Jeden z moich kursantów z Argentyny był po rozmowie rocznej ze swoim przełożonym, który generalnie właśnie bardzo pochwalił jego progres w języku angielskim, natomiast zasugerował, aby skupił się bardziej na tym, aby trzymać się tematu. I podczas zajęć rzeczywiście mamy bardzo dobre flow. Rozmawia nam się na bardzo różne tematy w taki sposób bardzo gładki, właśnie przechodząc z jednego tematu na inny. Natomiast jako że właśnie są to zajęcia konwersacyjne, to ani dla mojego kursanta, ani dla mnie jakby nie jest to problem, ponieważ skupiamy się właśnie przede wszystkim na, na samej rozmowie. Natomiast dla mnie właśnie takie skakanie po tematach też jest taką rzeczą bardzo ym, naturalną, o ile oczywiście odbywa się właśnie ym, naturalnie. Stąd ta uwaga mnie nieco zdziwiła, natomiast wiem też, że właśnie w Stanach generalnie trzymamy się e, pewnego planu spotkań i tak dalej, e, więc po prostu zasugerowałam, że możemy oczywiście to ćwiczyć. Natomiast też troszkę wyszłam z takiego założenia, że znając po prostu typ osobowości, nie będzie to zbyt przyjemna rzecz właśnie dla mojego kursanta, takie trzymanie się jakby tego, tego tematu. Na pewno będzie to po prostu wymagało dużo wysiłku. I kilka dni temu rozmawiałam właśnie z koleżanką, która pracuje w Stanach. Także Daga, jak tego słuchasz, to pozdrawiam serdecznie. I Daga wspomniała mi właśnie o książce, w której czytała o różnych stylach komunikacji właśnie w zależności od języka ojczystego. I ten temat wydał mi się niezwykle interesujący. I oczywiście jak się w niego zagłębiłam, to wszystkie jakby te rzeczy takie, które też wiem ogólnie o kulturach, bardzo wpasowały się jakby w sam ten temat. Natomiast rzecz, która mnie zaskoczyła, to rzeczywiście to, że tutaj język polski i hiszpański ma właśnie coś wspólnego, co jednak odróżnia go od angielskiego. A jako że no, wiemy, że dla mnie temat japońskiego jest też bliski, to wspomnę też właśnie o tym języku.
Zacznijmy sobie od angielskiego, ponieważ to powinno nas pewnie w tym podcaście interesować najbardziej. To, co jest istotne i to, co generalnie wiemy pewnie z lekcji angielskiego, to to właśnie, że jeżeli na przykład piszemy e-mail biznesowy, to tą najważniejszą sprawę musimy napisać na samym początku, a dopiero potem na, jakby dodajemy jakieś argumenty, opisujemy ewentualnie dlaczego, dodajemy jakieś szczegóły i tak dalej. Istotne jest jednak to, że właśnie ta, ta rzecz, z którą piszemy, ona powinna pojawić się gdzieś na samym początku i jakby do niej dopisujemy resztę. Nie jest to taką standardową rzeczą w innych krajach, natomiast wydaje mi się, że w Polsce już też mamy taką właśnie naleciałość, aby rzeczywiście też tak robić. Jeżeli chodzi o inne przykłady, czyli na przykład właśnie spotkania biznesowe, to też wiemy, że raczej jeżeli mamy te spotkania właśnie z Amerykanami, to będziemy rzeczywiście trzymać się programu. Innymi słowy, jeżeli zaczynamy jakiś temat, to dopóki go nie skończymy, nie będzie dobrą praktyką już wyskakiwanie z kolejnym, który, i teraz to jest ta, ta trudna część, bo czasami nam się może wydawać, że one są połączone, czy my nawet jesteśmy pewni, że, że one są połączone, te, te tematy. Natomiast jeżeli my widzimy, że na przykład ten temat powinien być gdzieś dalej w programie, to warto po prostu zaczekać, aż do niego właśnie na spokojnie dojdziemy. Czyli tutaj właśnie, zwłaszcza w takich sytuacjach formalnych, będziemy stosować taką liniową progresję, czyli jakby zaczynamy z jednym tematem i idziemy jakby z takimi, z takim ciągiem przyczynowo-skutkowym, czyli jedno wynika z drugiego i jakby na spokojnie trzymając się cały czas jednego tematu, czyli bez dodatkowych anegdot, jakichś historyjek i tak dalej, po prostu idziemy zgodnie z tematem. Biznes to lubi, ponieważ w taki sposób przekaz jest jasny, bezpośredni. Jeżeli też ym, patrzymy na kraj, który jest zróżnicowany kulturowo, to taki sposób, ym, ta, taki sposób komunikacji ułatwi nam właśnie ym, to, że na przykład nie będą pojawiały się tak często nieporozumienia. Oczywiście one i tak się zawsze będą pojawiały, natomiast po prostu będziemy je w jakimś sensie ograniczać. Do tego dochodzi oczywiście to, że wartość tutaj będzie w takiej klarowności, nastąpi pewna taka zwięzłość myśli. No i właśnie przede wszystkim, jeżeli mówimy o pracy, czy też na przykład o uczelni, no to tutaj będzie bardzo istotne, aby przedstawiać jakieś takie swoje argumenty, czy odnosić się do tego, co przed chwilą usłyszeliśmy, w sposób uporządkowany. Zwróć uwagę na to, że kiedy uczysz się angielskiego, to bardzo często, czy to w przypadku prezentacji, czy na przykład w przypadku właśnie esejów, Kluczowym, y, kluczowym aspektem jest użycie linking words. Im lepiej je używamy, im sprawniej się nimi posługujemy, tym większa szansa, że ta nasza wypowiedź właśnie będzie spójna. W języku polskim my ich aż tak wiele nie używamy, po prostu robimy pauzy, y, dochodzą do jakieś y, właśnie anegdoty czasami, mm, lubimy coś tam dopowiedzieć dodatkowego. Nie ma natomiast tych linking words aż tak wielu, jak właśnie w przypadku angielskiego, gdzie one tak naprawdę tworzą strukturę, nadają pewną strukturę wypowiedzi. W Polsce natomiast, nawet w przypadku spotkań biznesowych, my jednak lubimy skakać między tematami. To nie zawsze musi być small talk, mm, nawet jeżeli właśnie rozmawiamy już tam o, jakby o punktach w programie na dane spotkanie, to i tak ktoś nagle wyskoczy z jakimś tematem, który nagle jest palący i tak dalej. Także dla nas nie ma aż takiego znaczenia, y, żeby trzymać się właśnie samego programu. Oczywiście tutaj też będzie dużo zależało od osób, ponieważ jeżeli ktoś na przykład dużo pracuje z Amerykanami albo po prostu jest osobą, która jest super uporządkowana i woli taki właśnie styl linearny, to oczywiście będzie się denerwowała na to, że ktoś zawsze z czymś wyskakuje, ale zwróćmy uwagę, że zawsze jest taka osoba na tych spotkaniach, która wyjdzie z jakimś tematem, który generalnie jeszcze przedłuży nam to spotkanie o piętnaście minut i nie załatwimy tego, co pierwotnie mieliśmy. I teraz, może właśnie to nawet nie jest do końca wina tej osoby, tylko po prostu jest to styl komunikacji, jaki w Polsce uznajemy za ok, zwłaszcza w sytuacjach nieformalnych. Czyli kiedy spotykamy się na przykład ze znajomymi na kawę, czy po prostu na, e, w jakimś, w jakiejkolwiek sytuacji, tak na, na dobrą sprawę, gdzie rozmawiamy, to nie jest tak, że zwróćmy uwagę na to, jak przeskakujemy między tematami. Rozmawiamy na przykład o wakacjach i jeżeli na przykład w opowieści o tych wakacjach trafi się jakiś temat na przykład samochodu, to nagle bardzo szybko przeskakujemy na temat samochodu. A kiedy porozmawiamy o tym samochodzie, to nagle nam się na przykład przypomni jakiś znajomy, który ma też taki samochód i przejdziemy na temat tego znajomego. I my się czujemy właśnie w takich dynamicznych rozmowach bardzo dobrze. Nie mamy takiej potrzeby jakby takiej zachowania takiej ciągłości linearnej, takiego, te, tego, że jedno wynika z drugiego. I teraz znowu, w sytuacji zawodowej oczywiście będziemy raczej dużo bardziej uporządkowani, natomiast też będzie to w dużej mierze właśnie zależało od, od osoby. I to, co jest istotne, to to, że my też lubimy czasami rozmawiając o jednym temacie zawodowym, przeskoczyć na chwilę na jakiś taki temat bardziej anegdotyczny, smalltalkowy, ale potem wracamy jakby do, do tego tematu. I tutaj też właśnie na przykład jak ktoś często powtarza do brzegu, do brzegu, tak, żeby właśnie ktoś, jak ktoś lubi się za bardzo rozwodzić, to też wydaje mi się, że to, jak często ta fraza występuje <laughs> właśnie w trakcie rozmów, pokazuje nam, że my rzeczywiście lubimy ten taki nielinearny styl rozmawiania.
I tutaj rzeczywiście ciekawe jest to, że my z osobami, które mówią w języku hiszpańskim, mamy to dość zbieżne, ponieważ w Hiszpanii również mocno skacze się po, po tematach, również w sytuacjach biznesowych, tylko myślę, że tutaj jest może taka jedna różnica. I tak jak mówię, ja to bardziej opieram na takich swoich przemyśleniach, obserwacjach. Troszkę też poczytałam książki na ten temat, ale jakby nie chciałam, aby to brzmiało jakoś tak bardzo naukowo, tylko bardziej przystępnie. I tutaj ta istotna zmiana między Polakami a Hiszpanami, czy osobami z, Amery- z Ameryki Południowej, z krajów, gdzie mówi się po hiszpańsku, to te osoby będą jakby robiły takie anegdoty, czy dawały takie wstawki ym, związane bardziej właśnie z jakąś pogodą, czy takimi sprawami ym, może bardziej osobistymi, dlatego że będzie to służyło dla utrzymania relacji, czyli taka rozmowa tylko na dany temat związany z pracą nie będzie postrzegana zbyt dobrze, ponieważ ona po prostu nie będzie wpływała w żaden sposób na ulepszenie relacji. A właśnie, no, zwłaszcza w Ameryce Południowej, ale w Hiszpanii też, te relacje są podstawą udanych y, współprac. Dlatego też y, mam czasami takie wrażenie, też bardziej właśnie pracując z Hiszpanami, że gdybym ja prowadząc lekcje skupiła się tylko i wyłącznie na materiale, to nie byliby z tego zadowoleni. W sensie oni by po prostu, jakby ja nawet czasami to widzę, że jak za, za długo rozmawiamy o jakimś temacie, to oni jakby zaczynają tracić zupełnie um, uwagę. I wtedy często właśnie takim rozwiązaniem, jakby do tej pory robiłam to zupełnie też nieświadomie, tylko po prostu zaczynałam wprowadzać jakiś taki temat, żeby zadać im pytania, czyli bardziej w jakieś konwersacje wprowadzić. I, w, i z tego się wy, wywiązywały zawsze jakby jakieś takie fajne pogawędki. I potem sobie wracaliśmy dalej do tego tematu. I wydaje mi się, że właśnie z osobami z Polski też, też gdzieś tak to, tak to działa i wydaje mi się, że to też fajnie funkcjonuje. Natomiast no, dla mnie też, jako dla Polki, jest to naturalne. A właśnie mogłoby się okazać, że jeżeli jakby taki styl na przykład prowadzenia spotkania z osobą ze Stanów Zjednoczonych już nie sprawdziłby się tak, tak do końca, ponieważ oni jednak by oczekiwali utrzymania takiego reżimu co do, co do tematu. No i nie byłabym sobą, gdybym nie, gdybym nie dodała czegoś na temat japońskiego. Tutaj oczywiście tych różnic będzie zdecydowanie więcej. Natomiast coś, na co zwróciłabym uwagę tak przede wszystkim, to fakt, że Japończycy będą komunikować się pośrednio. Czyli innymi słowy, jeżeli na przykład, zwłaszcza w takich sytuacjach, które mogą być trudne z jakiegoś powodu, czy na przykład jeżeli one są związane z odmową, to musimy być bardzo uważni na to, co Japończycy mówią, ponieważ Japoń-, jakby to nie jest tylko prawdziwe na temat Japończyków, tylko ogólnie, jeżeli my mówimy w danym języku, to my też przenosimy właśnie ten styl komunikacji z naszego języka ojczystego, czy też innych języków, które znamy, to jest bardzo istotne, I, i w ten sposób jakby ten angielski, nie tylko z, za sprawą na przykład akcentu i tak dalej, ale on naprawdę jest inny na całym świecie. I teraz, jeżeli my na przykład będziemy rozmawiać, rozmawiać z osobą z Japonii, i tutaj nie mówię o takim Japończyku, który dwadzieścia lat mieszka na przykład w Europie, chociaż jakby takie osoby oczywiście też zachowują takie dużo cech ze swojej kultury, ale zwłaszcza taka osoba, która na przykład po prostu, nie wiem, no przyjechała na, na rok czy na dwa tylko do Europy, czy w ogóle jest na przykład na wycieczce tylko, to taka osoba, nawet jeżeli będzie się komunikowała po angielsku, to te, te komunikaty typu e, tak, one czasami nie będą oznaczały tak, tylko to tak po japońsku bardziej oznacza, że rozumiem, co do mnie mówisz. I tutaj musimy być bardzo uważni, ponieważ jeżeli my się na przykład zapytamy Japończyka, czy, czy ma czas y, się spotkać w sobotę, to jest duża szansa, że nie powie wprost, że nie ma czasu i tyle, tylko na przykład powie, a że w sobotę już jest na przykład tam z kimś umówiony. Albo że nawet nie, nie dokończy zdania, tylko tak powie, że no to może być trochę trudno, nie, nie wiem, jak będę się czuł, czy coś takiego, nie? I czasami, jeżeli my jesteśmy osobami, które są uważne, to jest nam łatwiej wychwycić takie rzeczy. A jeżeli tak troszkę skupiamy się tylko i wyłącznie jakby na słowach, to zdarza nam się, że, że jakby mylimy troszkę komunikaty. Takim innym przykładem mogło być na przykład, gdybyśmy się zapytali, czy, yy, czy na przykład yy, tam ta, ta osoba lubi yy, czarną herbatę, tak? No i jakby jest duża szansa, że jakby Japończyk przytaknie, ale doda, że na przykład, że jednak woli zieloną herbatę. I teraz, oczywiście pra- prawdy mogą być yy, różne. Może być tak, że rzeczywiście lubi zarówno czarną, jak i zieloną, a może być tak, że tylko powiedział, że tą czarną, jakby, że ona jest okej, żeby jakby nas w jakimś sensie nie urazić, ale zdecydowanie woli zieloną. Czyli my musimy być bardzo uważni właśnie na takie dodatkowe, takie czy drobne sygnały y, językowe. Mam nadzieję, że ten temat był dla Ciebie interesujący. Zrobię jeszcze krótką reklamę, ponieważ ruszyły już zapisy na kursy grupowe oraz masterclasses z angielskiego w H R, w szkoleniach oraz dla menadżerów. Konwersacje też właśnie w tych tematach plus biznesowe. Są też tematy bar- bardziej lifestyle'owe. Wszystko znajdziecie na mojej stronie internetowej. A za dzisiaj Wam już właśnie bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia w kolejnym. Pięknego dnia. Cześć!